W odcinku Projekt Domu Pasywnego rozpoczęliśmy rozmowę z twórcą projektu Michałem Pierzchalskim. Dzisiaj chcemy powiedzieć więcej o cechach domu pasywnego oraz NF15, czyli standardzie domu pasywnego określonym przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Jak pamiętacie, inwestorzy budują dom w tym standardzie i chcą uzyskać dofinansowanie.
Panie Michale, dopytam się jeszcze o najistotniejszą rzecz, czyli, a może o dwie rzeczy, czyli o dom pasywny, gdyby pan mógł scharakteryzować, o co to chodzi, żeby wszyscy dobrze zrozumieli, i o ten standard NF15, bo to trudne czy łatwe, dlaczego NF15 i co to daje właściwie. Czyli zacznijmy, dom pasywny.
Dom pasywny, standard, który został wymyślony w Darmstadt. Jest to budynek, dom, który musi... Znaczy podstawowe cechy budynku pasywnego są takie, że zapotrzebowanie na energię do ogrzewania i wentylacji nie powinno przekroczyć 15 kWh na metr kwadratowy na rok. Wytłumaczę, o co chodzi. To mniej więcej odpowiada takiemu zapotrzebowaniu, które teoretycznie można zapewnić poprzez jakby pasywne zyski ze słońca, energię, która jest jakby wytwarzana w taką energię odpadową w wyniku urządzenia, które są włączone w domu, ludzie, którzy się przemieszczają, wydzielają ciepło i to jakby ten cały bilans ma, te wszystkie dodatkowe zyski mają po prostu zapewnić w większości komfort cieplny. Oczywiście taki budynek musi spełniać wiele innych cech. Chodzi o odpowiednie parametry przegród, okien, ścian, drzwi i tak dalej. No, taki budynek też, żeby zapewnić te wymagania, no, powinien posiadać pewne takie technologiczne, dosyć zaawansowane rozwiązania, na przykład wentylację mechaniczną z rekuperacją, z odzyskiem. W naszym przypadku dla standardu NF15 ta rekuperacja musi być taka, powiedzmy, bardzo efektywna, to znaczy tam mamy 93% sprawności odzysku.
Czyli jak dobrze zrozumiałem, standard NF15 to dom bardzo dobrze zaizolowany, dom, który ma sprawne, wydajne urządzenia. Co jeszcze?
To jest budynek, który, jak już wspomniałem, jest zwarty, czyli powierzchnia ścian jakby ten współczynnik powierzchni do kubatury ogrzewanej powinien być jak najkorzystniejszy. No i budynek powinien być tak zaprojektowany, żeby czerpać jak najwięcej energii z promieniowania słonecznego. To właśnie stąd ta nazwa pasywny, czyli w sposób pasywny poprzez okna promienie penetrują do wnętrza i ogrzewają po prostu pomieszczenia. I dlatego od strony południowej mamy najwięcej przeszkleń, a od strony północnej praktycznie jedno małe okienko.
Czyli kolejne warunki, dom, który ma odpowiedni kształt, właściwy, zwarty, że jest właściwie zorientowany i to, o czym już Pan mówił, czyli brak mostków termicznych, co mamy tutaj na przykładzie połączenia ścian fundamentowych garażu i płyty, tak?
To myślę, że to najważniejsze cechy.
Jeszcze jedno dodatkowe pytanie. Standard NF15 jest standardem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i dotacje można na to uzyskać, tak?
Tak, oczywiście. Dotacje można uzyskać dla dwóch typów domów. Dom energooszczędny NF40 o nieco mniejszych wymaganiach i NF15 to są kwoty 30-50 tysięcy złotych dopłaty.
Czyli 50 tysięcy złotych za ten dom jest możliwe do osiągnięcia. A czy ten dom będzie zużywał dużo energii?
Niewiele, ale o tym przekonamy się po wybudowaniu, ponieważ planujemy zainstalować urządzenia pomiarowe i będziemy przez 2 lata monitorować i sprawdzać, czy rzeczywiście potwierdzą się nasze obliczenia i symulacje.
Czyli dodatkowo uzyskujemy w tym przypadku wiarygodność, bo będziemy wiedzieć, czy to wszystko, o czym dziś mówimy, jest prawdą.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.